Tak, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o kaczkach piżmowych. Bo może komuś coś powiem jeszcze coś ciekawego, może ktoś coś nowego dla siebie się dowie. Tu bym chciał powiedzieć o tej kaczce. No nie wiem, dawajcie zaczniemy od tego, od samego początku. To jest kaczka piżmowa amerykańska, czyli pochodzenie już jest jej wiadome, Ameryka. Ta kaczka jest moim zdaniem najlepsza kaczka, która tylko może być w hodowli, przy domowym chowu. Tak jak od jednej kaczki można mieć nawet 80 młodych. U mnie akurat ta kaczka w zeszłym roku dała 104 młode. To już jest jej drugi rok. No w tym roku zrobiłem troszeczkę niepotrzebną taką pomyłkę i zepsułem sobie ten rok lęgowy, ale i tak nie jest to źle. Potem powiem wam, <clears throat> jaka była ta pomyłka, którą zrobiłem. A teraz pogadamy jeszcze o tej kaczce. Kaczka ta jest cicha, kaczka ta jest spokojna. Ona nie wydaje głośnych takich dźwięków, ona jest taka bardzo tak syczy i tak dalej. Kaczki te dojrzewają w wieku 7 miesięcy, czyli jeśli mieć kaczkę z września, jak na przykład teraz u mnie młody, to ta młodzież na spokojnie już początkiem kwietnia da piękną, no jak, nie da piękną młodzież, tylko dopiero zacznie dawać jajka. Ale moim zdaniem, jeśli nawet w kwietniu zaczną wnosić jajka, to 3 lęgi zrobią mi na spokojnie. Co trzeba dla tego, żeby ta kaczka dawała ładne lęgi? Pogadamy najpierw o kaczce. Kaczka powinna mieć najpierw trawę. To jest chyba jedno z najważniejszych dla akurat kaczki piżmowej, żeby ona miała trawę. Oni ją tak bardzo nie jedzą, ale akurat trawa jakby spowoduje lęgi.
Jeśli oni zaczynają tylko troszeczkę dziubać tej trawy, oni już zaczynają dawać jajka. No jak nie od razu, to tak. Jajko dojrzewa 3 tygodnie w kaczce, czyli jeśli dać trawę w marcu, no to już końcem marca już będą pierwsze jajka. Jasne, że niektórzy kaczki dają szybciej. No u mnie czemuś, nie wiem, od ilu lat zawsze, jak tylko daję im trawę, dlatego staram się już w lutym, jak nie ma śniegu, jest taka drobniutka trawa, to już w lutym oni u mnie dostają trawę i już na początku marca znoszą pierwsze jajka, chociaż to nie jest tak bardzo ważne dla mnie, bo wszyscy wiedzą, że jeszcze w marcu to jeszcze jest zimno, czasem nawet są mrozy i nie jestem takim, że potrzebuję aż tak szybko mieć te lęki od tych kaczek. I tak u mnie w tym roku 9 kaczek, chyba 9. Czekajcie, już powiem, 3 czekoladowe, 4 lawendowe i 2 czarne. Tak, 9 kaczek mi w tym roku dali ponad 300 młodych. No dla mnie to jest wystarczająca ilość. Tym bardziej, że wróciłem sobie do swojej ulubionej barwy w tych kaczkach, to jest barwa niebieska. Niestety nie mam czekoladowych kaczek w tym roku, bo nie miałem czekoladowego kaczora. Także, no chociaż i niebieskiego też nie było, ale byli młode kaczki, które mieli gen niebieskiego kaczora w sobie i jednak dali mi niebieskie. Nie, czemu nie ma czekoladowych, tylko przez to, że u mnie był czarny kaczor. Jakby na przykład dać czekoladowego kaczora na czarne kaczki, to te by byli czekoladowe, a tak czarny gen nie jest dominujący, a czekoladowy jest recesywny i przez to nie ma czekoladowych kaczek, czyli dlatego, żeby byli czekoladowe kaczki, trzeba, żeby był czekoladowy kaczor. Chociaż <clears throat> się zdarzają przypadki u niektórych ludzi, że po czarnym kaczorze wychodzą też czekoladowe, ale to już musi też gdzieś tam genetycznie być założony ten kolor i oni wtedy będą też dawać czekoladowe kaczki. No tak jak u mnie to nie było. A u mnie ten kaczor czarny to już <clears throat> długie lata jest tylko i wyłącznie w chowanej czarnej barwie i rodzice, dziadki, babcie i tak dalej, wszystko było czarne, także nawet nie miałem nadziei, że dostanę jakieś czekoladowe kaczki. No i tak się okazało, że w tym roku nie mam czekoladowych, ale nic, mam 3 czekoladowe kaczki, ta jest dwuletnia, mam jeszcze dwie zeszłoroczne. No jedna ma taką białe piórko, jedna na szyi, ale to nic. Spróbuję dostać po nich kogo?
Zapomniałem, jak ta barwa się nazywa. Lilowa. Może dostanie lilowe młodzież, bo <clears throat> akurat genetyka na to się spisuje, że jak dam czekoladowego kaczora, to będą i lilowe u mnie młode. Przepraszam, że czasami tak nisko opuszczam telefon, bo patrzę teraz na nich, a nie w telefon. Już jakoś nie jestem tak przyzwyczajony, żeby patrzeć na ptaki przez telefon. Te kaczki same niosą jajka i wysiadują, chociaż nie wszystkie kaczki to robią. U mnie jest jedna czarna kaczka, ona mi w tym roku już niosła ponad 130 jajek i nadal niesie jajka. Ona ani jednego razu mi nie usiadła na jajka. Ona po prostu sobie niesie, jak zaczęła od maja, bo to jest kaczka z października. Jak zaczęła w maju, tak do tej pory u mnie jajka są zbierane. Ona nawet, nie pamiętam, czy ona przestała te jajka nieść. Ona chyba cały czas te jajka niesie, normalnie jak jakaś kura. Niesie i niesie i non stop podrzucam pod inne kaczki te jajka, a ona sobie niesie i nic to jej nie interesuje. Jaki maluszek do nas się przyplątał. To akurat jedno dwudniowe, ktoś może wcześniej widział, że była jeszcze czekoladowa kaczka, akurat jej córka z młodymi. Te młode też są tu, bo przez 4 dni był straszny deszcz. Szczególnie wczoraj to po prostu był dla mnie szok, ile tego deszczu poszło. I przez to, że było bardzo wysoka wilgoć, niestety straciłem parę kaczuszek małych. Tak jak kaczor chciał się dostać do kaczek, zaczął bić w tą klatkę do drzwi, otworzył klamkę, kaczka z młodymi wyszła. No i przez to, że było bardzo mokro na polu, oni odmrozili nogi i odeszły. <clears throat> Także teraz ta kaczka już jest sama, nie ma u niej młodych. Te młode dałem do tej kaczki. Ona akurat wczoraj wykluła te młode. Mogliście widzieć, takie te lawendowe byli i trochę takich niebieskich. To akurat wszystkie od niej. Tą kaczkę bardzo lubię, bo w zeszłym roku ona miała chyba 90 młodych i wszystkie je wodziła i wszystko było w porządku. Teraz też jest lampka. Ile jest młodych, ja nie wiem, nie liczyłem wczoraj, nie chcę tego liczyć. Widzę, że trochę tego jest i to mnie bardzo cieszy. Tu jedna kaczuszka nie może wyjść, trzeba będzie za chwilę dać, bo chociaż zawsze wyskakiwała, dzisiaj nie chce, no to dobrze.
Prawdopodobnie będzie kaczka, to mnie cieszy, bo chcę zrobić ładne stadka, różne. No jak, nie różnobarwne, bo nie lubię mieszać kolory. Mimo że w tym roku musiałem je pomieszać. A tak to zawsze trzymam każdy kolor osobno. Co do kaczurów, kaczury, jak u mnie to jest, powiem. Czarne kaczury zawsze potrzebują dużo kaczek. Na przykład jak dać na niego 4 kaczki, to jemu będzie tego za mało. On potrzebuje jeszcze więcej kaczek. Jemu trzeba 6-7 kaczek na jednego kaczora. I porządnego kaczora, nie byle jakiego tam kupionego, jakiegoś starego, chorego i tak dalej, a takiego. Najlepszy kaczor moim zdaniem to jest kaczor, który już miał 2 lęgi i idzie na trzeci lęk, czyli taki 3-letni, 4-letni kaczor jest idealny na to, żeby brać z tego kaczora lęgi. Bo dopiero wtedy widać barwy, czy jest to naprawdę czysta barwa, czy nie ma jakiegoś tam pomieszania w tej barwie i tak dalej. Bo na przykład nawet czasami tak jest, że jak już trzeci raz się pierzą, wtedy mogą nawet być białe piórka. Także ja zawsze sobie, jak nawet kupuję kaczki takie już dla siebie, to nigdy nie kupuję młode, a kupuję takie 2-3-letnie kaczki. Oni na spokojnie jeszcze 3-4 lata będą dawać lęgi. Nic im nie brakuje, te kaczki normalnie nawet w 12 lat jeszcze niosą jajka, wysiadują młode i wszystko u nich jest w porządku. Czyli piżmowa kaczka jest dobra tym, że ona nie ma takiego, że 2-3 lata już trzeba ją wymieniać. Nie, jak jeśli jest dobra kaczka, tą kaczkę można trzymać przez długie, długie lata. Na przykład tak jak ta. Mi się wydaje, że ja tą kaczkę będzie jeszcze trzymać to najmniej ze 2-3 lata, bo naprawdę jest bardzo szykowna kaczka. Na pierwszy rok, która mi dała 104 młodych, w tym roku przeze mnie dała ich mniej, dała mi tych młodych 15, 15, 20, 50 tylko, czyli o połowę mniej, ale to jest moja wina. Powiem dlaczego. Dlatego, że zrobiłem bardzo duże wybiegi. Nie wiem czemu tak, niby jakby zawsze wszyscy mówią, że czym więcej, tym lepiej. Niestety u mnie to wyszło trochę inaczej, że jak tylko zrobiłem większe wybiegi, myślałem, że będzie im lepiej, że będą mieli więcej gdzie gonić i tak dalej. Oni u mnie normalnie zaczęli dawać po parę jajek. Jeśli w zeszłym roku u mnie byli na 3 kaczki, jednego kaczora zrobiony wybieg 2,5 na 4,5, czyli 2,5 na 4 to jest 10, nie taki na 12 kwadratów, 12 metrów kwadratowych wybieg był zrobiony na 3 kaczki kaczora, to u mnie tam oni dawali bardzo dużo młodych. Takich jednodniówek to chyba sprzedałem ponad 700.
Naprawdę było mega dużo. No chociaż wtedy miałem 15 kaczek. Wtedy było mnie 15 kaczek, ale ponad 700 młodych pamiętam, że sprzedałem. Potem takich miesięcznych, potem dużych sprzedawałem, także było bardzo dużo. W tym roku niestety, przez to, że mi się wydaje, no jak, jestem tego więcej niż pewien, że przez to, że duże wybiegi, oni mieli więcej miejsca, oni chodzili, oni więcej czasu tracili na to, żeby znaleźć jakieś miejsce dla siebie, bo oni chcieli tak, żeby się ukryć, a jeśli jest duży wybieg, to trzeba gdzieś więcej, żeby jest więcej możliwości sobie poszukać miejsca. A w małym wybiegu nie jest postawiona klatka, jest wszystko zrobione po to, żeby oni dawali lęgi i oni normalnie mi sypali te lęgi przez pół roku. Przez pół roku od 15 kaczek ja prawie co tydzień miałem młode. Od 20 do 100 sztuk. Także nie trzeba gonić się za tym, żeby zrobić taki duży wybieg, żeby to wszystko było na dużym wybiegu. Akurat piżmowa kaczka nie potrzebuje tego, żeby mieć duży wybieg. Oni jest bardzo spokojni. Oni prawie cały czas stoją na miejscu, oni prawie cały czas siedzą. Oni ino przyszli, no jak rano wyszli, pogonili, skrzydłami pomachali, poszli pojeść, popić i siedzą. Potem w obiad też coś tam pogonili, tam kaczor za nimi pogonił, pojadły i zaś odpoczywają. Nie ma takiego, żeby ta kaczka non-stop goniła coś tam, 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 na przykład jak te biegusy. Także ta kaczka nie potrzebuje dużego wybiegu. Ta kaczka akurat jest dobra tym, że nawet na takiej małej działce jakiejś, jak to ma, tą kaczkę sobie kupić, kaczora. Nie polecam kupować parki, zawsze, zawsze lepiej kupić kaczora i tam 3-4 kaczki i wtedy będzie bardzo dobrze. Na przykład u mnie, no jak u mnie kupowali, to zawsze tak mówiłem, że lepiej kupić 3-4 kaczki. Ze mnie się śmiali, mówili, że tak, pewnie, bo pan chce sprzedać więcej. No ale jakoś i tak poszło, że zostało mi bardzo dużo młodych kaczek do wiosny. No i jak się zaczęli lęgi, te ludzie, którzy kupili ode mnie tylko parę kaczek, kaczor tam kaczkę tak wymęczył, że oni musieli ją zlikwidować, bo kaczka już nie mogła chodzić. To wtedy oni do mnie przyjechali, kupili jeszcze po 3, po 4 kaczki. No i jednak miałem rację i tylko, że ludzie nie chcą słuchać, myślą, że hodowca zawsze chce coś więcej zarobić. No tylko nie trzeba się mylić, hodowca i handlarz to dwie różne, to nie jedno i to samo, także zawsze między hodowcą a handlarzem jest wielka różnica. Handlarz chce zarobić pieniędzy, a hodowca chce zarobić imię. Tak jakby, no jeśli zapytać każdego hodowcy, który ma takie nieduże statka, ile on na tym zarabia, on będzie się po prostu śmiać przez to, że on nie zarabia z tego nic. On prawie, no jak prawie, on tak nie zarabia, z tego nie ma nic.
Tylko takie zadowolenie, hobby, które daje mu wielkie szczęście i radość. A kiedy te ptaki jeszcze dostają jakieś sukcesy, na przykład jeśli oni jeszcze dostają jakieś, przepraszam, nagrody i tak dalej, to na przykład w tym roku u mnie kaczki czubate dostali po 94 punkty. Jestem bardzo z nich dumny. Jestem szczęśliwy z tych kaczek. Tak, tam mi napisali, że coś tam z dziobem jest nie tak, ale na to ja nie zwracam uwagi wcale. Także jakby ktoś... To jeszcze chciałem powiedzieć. Jakie wymiary klatki potrzebne dla kaczki piżmowej? U mnie na kaczora i trzy kaczki są klatki robione metr na metr i 60 cm wysokość. No i do tego jeszcze nóżka 40 cm, żeby ona była, żeby ta klatka była jakby podniesiona o 40 cm, żeby oni sobie na spokojnie mogli pod nią wejść, jak jest gorąco, jest jakiś upał, to oni sobie normalnie pod tą klatkę siadają i pod tą klatką siedzą i im jest tam dobrze, bo tam jest cień. A zawsze tak robiłem i tak będzie dalej robić, że nóżka będzie miała 40 cm, potem normalnie będzie robiona klatka i takie jedne klatki akurat wystarczy na trzy kaczki i kaczura. U mnie, tak jak mówię, w zeszłym roku bardzo dużo kaczek było. Dostałem mega wielką ilość młodych i wszystko u mnie było bardzo, bardzo dobrze. Z tego, co ja mogę może powiedzieć, to najlepszymi kaczkami są kaczki czekoladowe. Takich kaczek chyba więcej nie ma, jak te czekoladowe. Akurat ta barwa najlepiej siedzi na jajkach. Oni są najlepsze mamy. Najlepiej chodzą z młodymi. Po nich idą lawendowe, po lawendowych idą niebieskie, po niebieskich czarnych i po czarnych idą aż tylko białe. Białe, z mojego doświadczenia, białe kaczki najgorzej siedzą na jajkach. Nawet takie byli wypadki, że oni wstają z jajek i po prostu normalnie idą zaś na nowe lęgi, kiedy już tam do wyklucia zostaje tydzień. Kiedy jest jedna kaczka, wtedy jest wielki problem, a tak jak u mnie zawsze jest dużo kaczek, to zawsze jajka spod białych byli przerzucane pod inne kaczki. Niestety w zeszłym roku przez jastrzębie lisy nie zostało u mnie białych kaczek. Muszę sobie tą barwę zaś odnowić. Nie wiem, czy kiedyś znajdę jeszcze jakieś porządne białe kaczki. I zaś będę hodował białe piżmowe kaczki. Tak jak ja lubię każdy kolor, u mnie nie ma takiego koloru, którego by ja nie lubił, albo który by mi najmniej się podobał. Każdy kolor jest dla mnie idealny, każdy kolor mi się podoba. W każdym kolorze jest coś takiego, czego nie ma w żadnym innym kolorze. Także Każdy kolor jest jakiś taki dla mnie ciekawy. Nie wiem, będą jakieś pytania po utrzymaniu, po tym, jak hodować, jakie wybiegi, jakie rozmiary. Może nawet nagrać filmik, jakie powinny być rozmiary, jak ja to utrzymuję. Tylko nie teraz, bo tak jak mówię, 4 dni był deszcz i strasznie jest zalane u mnie podwórko i nie chcę tego pokazywać. Tak jak mam ich teraz, tych kaczek tylko ponad 200 sztuk. Oni tam wszyscy u mnie gonią, zrobili straszny syf, takie, no po prostu nie chcę tego wam pokazywać. Nawet nie chcę pokazywać, jakie te kaczki chodzą, bo uwierzcie, tam aż się chce płakać, jak na te kaczki patrzysz. Chociaż dałem tam słomę, dałem tam siano, żeby oni byli na czystym. Oni nie chcą być na sienie, oni nie chcą być na słomie, oni normalnie robią dać błoto, syf i w tym się kąpią, chodzą wszystkie czarne już. Nawet miałem piękne, białe, czubate kaczki, oni chodzą teraz normalnie jak ta kaczka. I no, że troszeczkę tak z boku, jak akurat tej kaczki widać, że jest białe. A tak to oni chodzą po prostu brązowe wszystkie. Także wszystkim miłego dnia życzę. Miłej niedzieli, lekkiej pracy w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Będą pytania, proszę pisać.